Marcin Pawłowski, przyjechałem z Złotoryi. Przyjechałem sprawdzić e, siebie, spróbować e, poprawić czas, który uzyskałem w tamtym roku i miejsce. E, No i poza tym dla, dla fajnej zabawy. Pomimo tego, że na G P S-ie dystans wyszedł mi no, prawie siedem kilometrów więcej niż w tamtym roku, ale czas poprawiłem o niecałą godzinę, to czternaście godzin pięćdziesiąt bodajże siedem minut. Miałem kilka takich błędnych decyzji podczas nawigacji, które tam może nadrzuciły te dwa trzy kilometry. Oprócz kilku tam problemów nawigacyjnych w nocy, po prostu no, trasę pokonując biegiem nie ma czasu się, nie ma czasu, żeby czytać te opisy. One są bardzo fajnie porobione dla osób, które sobie idą. Są dokładne numery słupków, przy których trzeba skręcać. Jak się biegnie, to jednak no, nie ma czasu, a poza tym w nocy nie wszystko widać. To były chyba takie problemy. No i wiadomo, po którymś tam kilometrze problemy po prostu z, już z bólem nóg. Jakiś taki trening bardziej ułożony pod maraton. Eee... I szczerze mówiąc, najwięcej frajdy sprawia mi takie bieganie właśnie z plecakiem na długich dystansach, ale wolniejszym tempem, niekoniecznie właśnie po asfalcie szybkie te. Także myślę, że takie raz w tygodniu, czy tam co dwa tygodnie wyjścia na czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów, żeby sobie pobiegać, to się przyczyniło do tego, że naprawdę forma w tym roku była no, lepsza. Myślę, że dobrą radą jest to, w tamtym roku z tego nie skorzystałem, bo też nie do końca wiedziałem, że mniej więcej po połowie trasy jest możliwość skorzystania tutaj z rzeczy, które się zostawiło. Także ja na przykład w tym roku zmieniłem buty, zmieniłem skarpetki, odświeżyłem się, zmieniłem koszulkę. Część rzeczy, na przykład część jedzenia, wyżywienia zostawiłem sobie tutaj i po prostu nie dźwigałem tego wszystkiego. No i co jest tutaj ważne w waszej imprezie, na praktycznie każdym punkcie kontrolnym, czyli mniej więcej za dziesięć piętnaście kilometrów, dostępna jest woda, także ja praktycznie w tym roku biegłem bez plecaka, miałem tylko półlitrowy bidon i dosłownie kostkę czekolady, jakąś tam lekką kurteczkę w razie jakiegoś tam chłodu. Warto sprawdzić wcześniej pogodę, żeby się zabezpieczyć, bo nie ukrywam, też się bałem tego, że na przykład spadnie deszcz albo nad ranem będzie na tyle zimno, że po prostu temperatura mnie, że tak powiem, wyeliminuje z, z uczestnictwa. Pozdrawiam wszystkich organizatorów, cały krąg HAKI.